Kiedy trafiłem po szkole do browaru, to zakochałem się w tym piwie. Zetknąłem się ze wszystkimi działami i nauczyłem się. Jak coś się staje twoją pasją, to uczysz się w ekspresowym tempie.
No. No i tak od podstaw do szefa browaru. <laughs>
Właśnie, bo nie jestem człowiekiem, który lubi szaleńcze życie, dynamiczne zakręty, zmiany życiowe.
Tak, akurat. I dlatego kiedyś pojechałeś do Kazachstanu, co?
Ale tylko dlatego, że mogłem tam warzyć piwo. Jestem osobą dynamiczną w takich małych sprawach. W tych dużych jestem człowiekiem opanowanym, spokojnym. Na urlopie też. Spokój, cisza, wolno sobie tym kajaczkiem płynę.
Zbyszku, ty jesteś jak dobry ojciec. W browarze wszystko ogarniasz spokojem.
A nie zastanawiałem się, kiedy po szkole zobaczyłem ofertę pracy w browarze. Coś mnie tam ciągnęło.
Myślisz, że to coś jak przeznaczenie?
No, coś w tym jest. <laughs> A od tamtego czasu byłem już tylko w browarach. I tak się zaczęła moja droga. Zawsze spokojnie, konsekwentnie. Teraz jestem już w miejscu, w którym chcę być. Jestem szczęściarzem, bo robię to, co chcę i lubię robić.